Tak, jak to zrobię, to będę innym człowiekiem.
Będziesz innym człowiekiem, zgadzam się.
Zdecydowanie.
No i co?
Takie klik, klik.
No ale przeszedłeś.
No ale jest. No, chwilę w powietrzu byłem.
No brawo. No.
Ale taki klik, klik.
To jeszcze raz. <laughs> Przełom. No i to było brawo.
Początki przeskakiwania, właściwie no już nie takie początki, tylko no dość długo to robię, ale to cholernie w głowie.
To są zaawansowane początki.
To jest przeszkoda, która ciągle mnie trzyma w głowie. No tu, tutaj w ciele wszystko jest.
Trzeba może po prostu spróbować wyłączyć myślenie.
Ale jak? Już to, to jest... Leci?
Rob, tak.
No ale to jest takie... To, to nie jest bez sensu, ale brzmi jak slogan. Jeśli się tego nie poprze konkretną odpowiedzią na to pytanie jak? No, no nie myśl o tym, wyłącz głowę i zrób. No,
Nie, daj sobie komendę, robię. Oba.
no właśnie. <laughs> No, to już wyszło zrobić.
Skaczę. Jest! <laughs>
To byłoby już do zrobienia niedługo.
Dotknąłeś już, no.
No. Dotknąłem jeszcze, miałem lekki zapas w dół.
Mm. Łapiesz. Jest!
Pierwszy raz.
Dobra. Jakieś słowo, jakieś słowo.
No pierwszy raz, pierwszy raz lache na sto osiemdziesiąt centymetrów, jest, da się. W głowie siedzi, w głowie.
Dwa. Cześć!
Drugie podejście. No, za pierwszym się przestraszyłem. Zobaczymy, jak będzie za drugim.
Jest.
Jest. Jest, za drugi raz, dwa trzydzieści. Powiedziałam orła cień. No właśnie, to super, bardzo, bardzo fajnie. Ekspozycja i habituacja, czyli wystawiam się na nowy czynnik, wychodzę spoza strefy komfortu. No i habituacja, im więcej razy to zrobię, tym się nawyk wyrabia, że to jest okej, że, że jestem w stanie. No więc oblatywanie, oblatywanie dwa trzydzieści zakończone. Rewelacja, jestem mega, mega zadowolony.
Jest! Brawo! No.
Jest, to spokojnie. Dzięki. Dzięki.
No, zrobiłeś.
Jest, cel na ten rok. Zrealizowany.
Dwa sześć.
No kurde, fajnie.
Dwa sześćdziesiąt?
Na Mikołaja dwa sześćdziesiąt poszło.
O.
A!
I to jeszcze ja.
Pięknie. Fajnie. Dzięki dla Darka. Dzięki, Darek. No ale twoje wsparcie. Dzięki, super. Jest. Dziękuję Kasiu też ogromnie, bo tutaj Kasia kręci i bardzo wspierała, więc dzięki.
Ej.
To osiemdziesiąt. Jerzy Ro, metody na przeszkody. Dobra, ostatni, to, to już poza konkursem. Dzięki. Dzięki.
Odpowiedź na pytanie, czy jestem innym człowiekiem. Tak, zdecydowanie uważam, że jestem innym człowiekiem po przejściu tego procesu, który tutaj mogliście oglądać. No i przede wszystkim jestem ogromnie zadowolony, że byłem w stanie, zgodnie ze swoją filozofią, małe kroki, wielkie dystanse, nauczyć się tego z pomocą innych oczywiście. Tutaj wielkie dzięki dla Łukasza i dla Darka, dla Kasi, też, która mnie ogromnie wspierała, i dla wszystkich, którzy kibicowali na, właśnie na tych, na tych challenge'ach, żeby, żeby to zrobić. Także to jest pierwsza rzecz, z której ogromnie się cieszę. Właśnie małe kroki, wielkie dystanse, ale jednocześnie nie pokonam przepaści dwoma małymi krokami. Czasem trzeba się zdecydować na ten skok. Nawet ptak boi się pierwszego lotu. No i właśnie tutaj płynnie chcę przejść do sprawy mentalnej, ponieważ ja bałem się i nadal się boję. To nie jest tak, że przestałem się bać. To w głowie cały czas gdzieś tkwi. Jeżeli przesuniemy tą poprzeczkę dziesięć centymetrów dalej, to włączają się różne rzeczy w głowie. No i co się włącza? No właśnie przekonania, bo to jest największa przeszkoda do osiągania bardzo, bardzo wielu różnorodnych celów, nie tylko sportowych. Właśnie przekonania. Wiele z nich wywodzi się na przykład z dzieciństwa, czy z naszego socjalu, czy ze szkoły i one bardzo często, część z nich po prostu są niezdrowe, ograniczają, podcinają skrzydła. No i co teraz? Lepsze jest znane piekło niż nieznane niebo. Umysł z całych swoich sił, możliwości podświadomych i świadomych będzie się bronił przed tym, żeby nie uznać, że nie ma racji, że to rozwiązanie, którym się posługuje, jest w jakiś sposób niesłuszne, czyli będzie to racjonalizował i szukał takiej argumentacji, żeby trwać cały czas w słuszności przekonań, którymi się posługuje, nawet jeśli one są niezdrowe. No i właśnie co tutaj przychodzi z pomocą? Coś, co w psychologii nazywa się ekspozycja i habituacja, czyli boję się i robię. Bałem się, miałem jakieś przekonania, uważałem, że nie dam rady, że jestem za stary, że inni są lepsi, ja jestem gorszy i tak dalej, ale jednocześnie celowo wychodzę z tej strefy komfortu, wchodzę właśnie w tą sytuację z ciekawością, co się stanie. I tak jak patrzę przez lata i również przez te loty wszystkie, jeszcze nie zdarzyło mi się tak, żeby to, co myślałem przed, pokryło się z tym, co się stało później. No i to jest właśnie również w psychologii doświadczenie korygujące, ponieważ przeżywam coś, doświadczam realnie czegoś takiego, co Bardzo mocno weryfikuje te przekonania i pokazuje, że one były oparte najczęściej na iluzji. No bo jeżeli nie przeleciałem trzech metrów, to nie mam podstaw myśleć, że nie dam rady, dopóki nie sprawdzę. No i właśnie o to chodzi. Właśnie to doświadczenie korygujące, które zmienia perspektywę, bo jeśli już przeleciałem te trzy metry, to duża część tych przekonań, no może nie wymazuje się, ale one za każdym krokiem się osłabiają. To jest taki sam trening jak trening lotów czy czegokolwiek innego. Ja akurat bardzo się od dawna interesuję psychologią, głównie na sobie, ponieważ mam dużo różnych ograniczeń, właśnie takich, no już większość, z większością sobie poradziłem, to, to też prowadziło i do samooceny, do poczucia wartości, ale właśnie bardzo się mocno tym interesuję, na sobie przerabiam, byłem i na naprawdę świetnym coachingu, dziękuję tutaj Eli ogromnie, byłem i na psychoterapii, sam robiłem szkolenia dotyczące właśnie i zarządzania sobą, przekonaniami, osobowością i tym wszystkim, także jest to proces dla mnie fascynujący, czytam ciągle, cały czas się tego uczę, bo to jest coś, co właśnie pozwala odblokować te prawdziwe możliwości, które się ma. Więc tyle by było tego podsumowania. Ja tego odkryłem u siebie tyle, że uważam dzisiaj tak, jestem zdecydowanie innym człowiekiem. Bardzo się z tego cieszę i również cieszę się na to, że będę ten proces kontynuować. Ile przelecę w przyszłości, nie wiem. Będę się skupiać na technice. Zobaczymy. Wynik przyjdzie z czasem. Także dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia, powodzenia i do zobaczenia na trasach. Au!